Cześć, witam wszystkich w chyba miliardowej serii z Minecrafta na YouTubie. Ja sobie zdecydowanie zdaję sprawę, że tego już jest po prostu zatrzęsienie i ja nie wynajduję nic nowego. Ale podam wam powód, dlaczego postanowiłem cokolwiek wrzucić z Minecrafta na moją pierwszą przygodę w ogóle z nagrywaniem jakichkolwiek gier. Przede wszystkim chciałem tknąć trochę życia w tego mojego Minecrafta, ponieważ granie w niego zaczęło mi się strasznie nudzić. I chciałem po prostu poszukać jakichś nowych emocji, nauczyć się też trochę różnych rzeczy związanych z nagrywaniem, czy też po prostu nauczyć się lepiej komunikować z ludźmi, ponieważ ja zazwyczaj jestem dość cichym człowiekiem i się odzywam tylko wtedy, kiedy trzeba. Więc myślę, że mam trochę, że tak powiem, powodów, by sobie to nagrać głównie dla siebie. I cóż, po prostu startujemy bez zbędnej gadki. Mam nadzieję, że to jakkolwiek nada się do oglądania, jeśli nie, to przepraszam. Stworzymy sobie nową jakąś przygodę. Może będzie cokolwiek do pokazania, może nie. Nawet nie wiem, czy to wrzucę, bo to jest głównie test dla mnie, żeby zobaczyć, czy oglądanie czegoś takiego ma sens, czy to nie jest po prostu zbyt nudne. No i nazwiemy jakiś świat, zobaczymy, gdzie nas wyrzuci, oby ten świat był dość ciekawy. Tak, nie zaszalejmy z nazwą, nie jestem zbyt kreatywny człowiekiem, jeśli chodzi o nazywanie różnych rzeczy, ale musicie z tym jakoś przetrwać. Nikt w końcu wam nie każe tego oglądać. I zobaczymy, gdzie nas wyrzuci. Oby teren był naprawdę ciekawy, bo nie chcę wędrować pół godziny szukając jakiegoś miejsca do osiedlenia się. To by było zbyt nudne dla was i pewnie widzieliście to już milion razy. No i jesteśmy... Gdzie nas wyrzuciło? Kurczę, tu wygląda na jakąś wyspę, ale są wysokie, w miarę wysokie takie pagórki. Więc, o, nawet góry się rysują, okej, no to miejsce jest naprawdę ciekawe, jestem zadowolony. Bo ja akurat lubię takie klimaty. Najgorzej jest właśnie na jakichś bagnach albo w dżungli, tam zupełnie nie lubię się budować, ale jeśli coś takiego nam się rozrysowało, tam widzę chyba jakiś węgiel, tak, to myślę, że tutaj sobie całkiem miło przetrwamy tą pierwszą noc i rozbudujemy swoją krainę. O ile w ogóle będziemy ją rozbudowywać, bo jeszcze nie wiem.
Może po prostu wrzucę pierwszy odcinek, stwierdzę, że to jest nie do pokazania i po prostu usunę całe konto z YouTube'a, żeby sobie nie robić jakiegoś wstydu. No cóż, mamy już trochę drewna. Szukamy jakiegoś miejsca do wdrożenia się. O, tu są świnki, więc będzie trochę jedzenia. Od razu mamy trochę tutaj bambusa czy trzciny cukrowej, tak, to jest trzcina. Więc myślę, że całkiem fajnie tutaj przeżyjemy te pierwsze noce. Okej, mamy jakieś dużo bugów ze światłem, ale na to się nic nie poradzi. Może jest jakiś mod na to, ale ja akurat nie wgrywam żadnych modów ostatnio. Wejdziemy sobie na tą górę, zobaczymy czy... O, jest woda. Jezu, tu jakieś zatrzęsienie świnek. No cóż. No i będzie co jeść. Boże, tych świnek jest naprawdę masa, okej. Będę miał ciekawe towarzystwo. Wejdziemy sobie na tą górkę. Tak, to jest zdecydowanie ładnie, o ile usunę te bugi ze światłem. A jeszcze się zastanawiam, w którym dokładnie miejscu chcę się wdrążyć w tą górę i tam stworzyć sobie jakąś małą norkę taką do przeżycia. No ale chyba gdzieś na tamtej ściance, bo ta jest trochę mniejsza. Przejdziemy sobie dalej. W ogóle najpierw zrobimy jakiegoś workbencha. Musimy w końcu mieć podstawowe narzędzia, żeby zrobić cokolwiek na tym świecie. Myślę, że na początku wydobędę tego węgla trochę, trochę znajdę kobla, żeby mieć już te kamienne narzędzia. W końcu podstawa. O rety, co ja robię? Co ty robisz, gościu? Okej. Ogólnie nie spodziewajcie się jakiejś ambitności po mnie, bo ja raczej buduję mniejsze konstrukcje, jakieś takie... No, nie sądzę, że one są brzydkie, ale na pewno nie porywają, nie zdejmują majtek, tak, po prostu nie latają wszędzie staniki i tak dalej. Ktoś może wyjść i powiedzieć, o, całkiem ładne, ale bez polotu. Ja powtarzam już któryś raz, jak głównie to robię dla siebie i nawet jeśli będziecie mówili, że to jest strasznie nudne, to myślę, że jednak będę to nagrywał. Myślę, że całkiem mi się to podoba, takie gadanie do siebie. Na początek to może brzmieć strasznie, ja sobie zdaję sprawę, że mój głos, że to co mówię jest nudnawe i trochę bez sensu nawet. Ale myślę, że jak się trochę rozkręcę, będzie z tym lepiej.
Dwa węgielki, czy to wystarczy? Chyba musi. Nie będziemy szaleć na początku. Tu gdzieś blisko mamy ten węgiel, więc w każdej chwili będziemy mogli zebrać. O, tam jakąś lawę mamy. Wdrożymy się w tą górkę i myślę, że przetrwamy tą pierwszą noc. I w tym odcinku to będzie tyle, tak nie spodziewajcie się niczego. Po prostu ja nie mam ani żadnych materiałów, ani nie mam żadnych pomysłów, co by można zrobić z tą mikroskopijną ilością tych materiałów. Teraz to sobie zrobimy jakieś pochodnie, żeby to rozświetlić, jakieś drzwi, żeby po prostu nie było przeciągów. Tak. Dajmy trochę realizmu, czemu nie? Będzie 8 pochodni. Nawet całkiem okej, jak na początek. Żeby było trochę jasno. Czy w ogóle mam tyle drewna, żeby zrobić drzwi? Chyba tak. Mam tyle drewna, żeby zrobić sobie drzwi. Żeby nie było biedy w domu. Ach, ten pierwszy domek w Minecrafcie budzi podziw, nie? Ja myślę, że to tyle w prologu. Myślę, że w następnym odcinku będzie dużo lepiej. Tutaj po prostu nie było co robić. Sobie przetrwam tą pierwszą noc. Najwyżej pozbieram trochę jedzonka od tych świnek. I to na razie wszystko, więc dziękuję za oglądanie. Jeśli ktokolwiek to oglądał, dziękuję, że przetrwaliście i do zobaczenia.